Ulty. Ulty. Ulty, ulty. Nie, przegrałem. Cześć, widzowie. Witam na live. Witajcie, grzyby zaczyna. Jestem bombikiem. Trzeba ten inny kasztel. Kasztel. Trzeba ten inny kasztel ubić. Mam dużo strzelników, ale mam tylko trzech robotników. Na zamek tylko gierka leci. No dawaj, trzeba podbić. To trzeba podbić. To będzie już zaraz koniec tego filmu. Dawaj, dawaj, dawaj! Pobij go, pobij! Pobij go, pobij go, pobij, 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 pobić, pobić, pobić! Pobić ten zamek. Jestem bliski pobicia zamku. Nie, przegrałem. To było na tyle, widzowie, więc dziękuję za oglądanie. Pa.